I mamy to, ludzie, po pięciu latach Clash of the Titans, Kevin Durant i LeBron James spotkali się w Staples Center, co ja mówię, w Crypto kropka com, żeby dać nam wielkie widowisko. I czy było to wielkie widowisko? Zaraz Wam na to wszystko odpowiem. Lakersi wygrali, ale czy powinniśmy być optymistyczni? Według mnie nie. Zacznijmy od tego, że Kevin Durant mimo świetnych cyferek, bo czternaście na dwadzieścia osiem, czternaście na dwadzieścia osiem z gry, miał aż osiem strat i te trzydzieści dziewięć punktów na pewno są lekko przyćmione tymi stratami, które nie były jakimiś bardzo trudnymi sytuacjami dla niego, gdzie był podwajany, potrajany. Wiadomo, była na niego grana strefa, bo po prostu tak trzeba grać, gdy jest on na low bloku, ale jego straty były po prostu z niedokładnych podań, które, kiedy byłby to inny zawodnik, przykładowo LeBron James, to pewnie by się nie pojawiały. Cała drużyna Phoenix straciła piłkę aż dwadzieścia razy, Lakersi zrobili to szesnaście razy, ale były to bardziej sytuacje podkoszowe, gdzie grano po prostu na Anthony'ego Davisa na low bloku. Zawodnikiem, który na pewno wyróżniał się w pierwszej połowie, był Eric Gordon, czyli weteran i snajper po prostu drużyny, który idealnie, przynajmniej przez pierwszą połowę, zastępował tą dziurę po Devinie Bookerze i Bradley'u Bealu. Inni z drużyny niestety nie mieli tego szczęścia, żeby jakkolwiek załatać tą dziurkę i wszystko musiało być grane na Kevina Duranta, który niestety nie jest w stanie tak dobrze manewrować piłką podając, żeby odkrywać zawodników swoich do oddawania trójek. Mimo tego i tak Phoenix oddało trzydzieści jeden rzutów za trzy, z czego trafili dziewięć. Czy to jest dobry wynik? Moim zdaniem na to, jakim składem wyszli, nie jest źle. Grayson Allen, Eric Gordon, Josh Okogie czy Jordan Goodwin są naprawdę dobrymi zawodnikami, którzy będą grać z ławki. Watanabe, czy jak on tam się wymawia jego imię, również jest dobrym defensorem, także na pewno jest przyszłościowo dla Phoenix. Byli oni tego dnia bardzo osłabieni. Kevin Durant bardzo ciągnął zespół na swoich plecach i nie udało mu się, moim zdaniem ze względu na właśnie te turnoversy, które, jeszcze raz powtórzę, nie były jakimiś ciężkimi bardzo podaniami na ryzyku jakimkolwiek, tylko po prostu niecelnymi podaniami do kolegów. Jeśli chodzi o Lakersów, no to przez pierwsze trzy kwarty wprowadzano ten tryb y, uciśnienia minut dla LeBrona i on działał, jednak patrząc na to, jak drużyna radzi sobie bez niego, a nie ma tam tak naprawdę żadnego penetratora trumny, oprócz moim zdaniem Ruiego Hachimury. Austin Reaves również nie jest w stanie jakoś w ostatnich dwóch meczach wchodzić za bardzo do tej trumny, coś co wcześniej w zeszłym sezonie robił genialnie i po prostu ich piłka w żaden sposób nie lata. Oczywiście mogą oni robić inside-outside, tak jak robiło to Phoenix, gdy Duranta nie było i nie musieli grać oni ciągle na low block, ale ich proste akcje bez LeBrona to po prostu wyjście z łokci tak zwanych przy trumnie i próba gry inside-outside. Czy to wychodzi? Jasne, czasem wychodzi, jednak trzeba wspomnieć o tym, że mieli oni z dziesięć pozycji wide open za trzy i chyba żadnej z nich nie wykorzystali. Pamiętam chyba tylko D'Angelo Russella, który raz trafił taką trójkę. Ogólnie sam D'Angelo Russell jeden na siedem za trzy, a miał idealne, czyste pozycje, które mógł wykończyć. Austin Reaves nie miał za często znowu piłki na trójkach, ale to już chyba nie jego wina. Taurean Prince jest jak dla mnie jedyną ostoją obrony, jeśli chodzi o obwód w Lakersach, bo Austin Reaves i D'Angelo Russell naprawdę nie są w stanie być dobrymi lockdown defensorami. Na pewno lepiej poradziłby sobie w tej roli Rui Hachimura, ale oczywiście musi on być zmiennikiem LeBrona Jamesa i dawać tą energię, gdy nie ma go na boisku. Cam Reddish również bardzo dobry defensor, jednak nie ma on wystarczająco dobrego rzutu, żeby grać więcej minut. W tym spotkaniu Christian Wood dostał trochę więcej minut ze względu na pomoc w kryciu Kevina Duranta, na którego oczywiście trzeba bez przerwy grać strefą, ale to i tak nic nie dawało, bo po prostu Durant był w gazie. Gdyby nie on, tak naprawdę Phoenix powinni by zostać rozjechani. Nie byli ze względu na bardzo słabą skuteczność innych zawodników, ale przejdźmy sobie w ogóle do też tego, jak LeBron wpływa na zespół, bo jest to naprawdę niesamowite. Bez niego, tak jak wcześniej mówiłem, piłka często stoi i nie ma kto grać akcji. D'Angelo Russell jest rozgrywającym, ale bez zasłony nie radzi on sobie w żaden sposób z rozrzucaniem piłki na obwód. A Lebron James, wszyscy, nieważne kto go kryje, dają mu miejsce, żeby wchodził on sobie na lewą rękę, a wiemy dobrze, że jest on oburęczny i takie sytuacje ciągle wykorzystuje, wchodząc po prostu na lewą rękę. Nie wiem, ile razy w tych dwóch spotkaniach otwarcia widzieliśmy jego wykańczającego lewą ręką i również każde jego wejście kończy się praktycznie albo asystą lub podaniem do asysty. No i oczywiście też nietrafieniami, bo Lakersi jak na razie są na rdzy, której myślałem, że nie będzie i mam nadzieję, że niedługo się z niej wymyją, bo wygląda to nieobiecująco i optymistycznie na przyszłość. LeBron chciał się oszczędzać, ale wygląda na to, że nie będzie mógł i mam nadzieję, że właśnie tak podejmą taką strategię Lakersi, żeby właśnie dawać mu jak najmniej minut w tych pierwszych trzech kwartach, a potem na czwartej po prostu go dojechać. Miejmy nadzieję oczywiście, że nie dojadą go tak jak się działo to w zeszłych latach, chociaż no też nie można mówić, że to przez nich po prostu facet musi już o wiele mniej grać. Za każdym razem jak wchodzi na kosz, no to naprawdę boję się o te jego stopy, ale jak na razie wygląda to stabilnie. Kevin Durant sam moim zdaniem nie jest jakkolwiek statyczny. Wiemy, że rzuca niesamowite jump shoty, pull-up jumpery, ale kiedy, tak jak w serii z Bostonem, kiedy był w Brooklynie w dwa tysiące dwudziestym chyba pierwszym albo drugim roku, już chyba tak, to był dwa tysiące dwudziesty pierwszy, kiedy zostali zesweepowani, to tam właśnie w ogóle widać mu było, jak słabe są jego nogi i jak słabo balans on trzyma na tych swoich nogach i to też było widać w tym meczu. Często lepiej mu dać takiego obrońcę niższego, żeby on właśnie te nogi najbardziej mu wyłączył z gry, żeby po prostu nie, nie trzymał on tego balansu. Wtedy będzie miał o wiele większą trudność z oddaniem skutecznego rzutu lub właśnie podaniem piłki, bo w tym nie szczyci się moim zdaniem mocno Kevin Durant. Jusuf Nurkić jest bardzo dobrym zmiennikiem dla DeAndre Aytona, który no nie byłby wykorzystywany w jakikolwiek inny sposób niż teraz jest Jusuf Nurkić dla Phoenix Suns. Jest on dużym centrem, ale jeśli jesteśmy już przy centrach, no to przejdę do Anthony'ego Davisa, o którym się nie mówi za dużo, dalej się go próbuje krytykować, a zagrał on naprawdę solidny mecz. Chyba trzy razy próbując rzucić za trzy, jedna ta trójka mu weszła na czysto, ale tak czy siak pokazuje on, że będzie straszył tymi trójkami, co jest bardzo ważne, żeby właśnie centrzy go nie odpuszczali i robił on miejsce innym i sobie w drużynie po prostu. Więc zagrał on naprawdę niesamowity mecz. Jest on strasznie giętki, że tak to powiem. Mam nadzieję, że nie skończy się to znowu kontuzją, ale jak na razie jest on po prostu defensywnym sawatem pod koszem i jego wkład w grę defensywną w painie tak zwanym jest po prostu niesamowity. Tak jak mówiłem, musimy poczekać, aż dojdą do Phoenix Devin Booker i Bradley Beal, bo wtedy na pewno już nie będzie można było tak, będzie tak łatwo grać strefą na Kevina Duranta, a na razie będziemy musieli zobaczyć po prostu solo misję Duranta z mocną grą strefą na niego, tak jak to było w Nets i po prostu nie ma on miejsca na to, żeby mieć spokój, że tak to powiem, bo cały czas będzie podwajany, potrajany, mimo tego, że ma dwa metry dziesięć i może rzucać nad każdym, to taka gra po prostu nie przynosi na dłuższą metę efektu. Jaxson Hayes jak dla mnie jest poprawnym zmiennikiem dla Anthony'ego Davisa. Jak mu odciąży te siedem minut w grze, to naprawdę nie stanie się nic złego. Szkoda, że nie było Maxa Christiego, bo chciałem zobaczyć, jak jego gra by wyglądała. Jestem zadowolony z tego, jak Christian Wood się pokazał, szczególnie w defensywie. Oczywiście Cam Reddish zero na trzy za trzy, zero na dwa Christian Wood za trzy, zero na pięć Gabe Vincent. To ten gość naprawdę mógłby się trochę lepiej pokazać, mimo tego, że fajnie czasem postraszy tą trójką, spenetruje i rozrzuci, to chciałbym, żeby te trójki jego wchodziły, a szczególnie, żeby wchodziły trójki D'Angelo Russella, bo on ma być podporą właśnie rzuta, y, rzutów za trzy w tej drużynie, a tego nie widzieliśmy. I to chyba tyle tak naprawdę z tej analizy tego meczu. Mecz był szczerze mówiąc obrzydliwy. Wiadomo, że LeBron pięknie skończył, bo gdy on wchodzi, to naprawdę robi tyle miejsca, że jest to niebywałe. Ta ewolucja gry mu po prostu pozwala na to, żeby wchodził pod kosz, tak jak to było w pierwszych latach jego kariery i przychodzi mu to po prostu łatwiej. Nie warto dla niego rzucać jump shotów, które są mniej skuteczne, tylko jak kiedyś, czy nawet niedawno powiedział Kareem Abdul-Jabbar, najłatwiejszym rzutem jest rzut bliżej kosza, a nie dalej, więc to wykorzystuje LeBron, mając to w uwadze, że ma po prostu tam więcej miejsca dzięki tego, temu, jak gra ewoluowała. Mam nadzieję, że się podobało. Myślę, że nie trzeba tu już nic dodawać. Czekamy na kolejny mecz Lakersów i do zobaczenia, ludzie. Cześć, cześć.